Siemaneczko, z tej strony Kuzonek, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę wam dwa najlepsze sposoby na zysk z zarówno małym, jak i dużym budżetem. Obydwa te sposoby działają dobrze zarówno na P C, jak i na konsolach, także nie ma znaczenia, gdzie gracie. Jak widzicie, to co na ekranie aktualnie, wszystkie te karty zajęły mi dosłownie dwadzieścia minut przed odcinkiem, a zysk jest naprawdę przedni. Mimo wszystko oczywiście, żeby całość miała ręce i nogi, szybko przechodzimy sobie do Futbina, ponieważ to tutaj pokażę wam, o które karty mi chodzi, jak tych kart codziennie sobie wyszukiwać, ponieważ nie ma to znaczenia, kiedy ten sposób chcecie robić. No i oczywiście, które karty są ok, a które karty odrzucić na początku, także oczywiście wersja Silver, All Silver i tutaj dajecie sobie w cenie od trzech tysięcy do dziesięciu tysięcy, można na przykład ustawić od czterech albo pięciu tysięcy, ale ja preferuję od trzech tysięcy. Mimo wszystko, zanim pokażę co dalej, oczywiście szybko zostawcie suba, dzięki temu nie raz, że docenicie moją robotę, a dwa, że nie pominiecie kolejnego poradnika, za co ja z góry dziękuję, ponieważ naprawdę duży procent z was tego suba nie ma. Dla was to tylko jedno kliknięcie, także naprawdę z góry dziękuję. Łapkę też od razu możecie kliknąć, bo tak samo was to nic nie kosztuje, a mi naprawdę pomaga w rozwijaniu się, także naprawdę dziękuję. No i jak widzicie, kolejną rzecz, jaką musicie zrobić, to kliknąć tutaj Order by Popularity, dzięki czemu karty wam się posegregują od najbardziej popularnych. Oczywiście im karta jest bardziej popularna, tym bardziej potrzebna jest na przykład do ewolucji albo do zadań, a oczywiście te karty, które są najbardziej potrzebne, jest ich najmniej na rynku, a logiczne, że jeżeli czegoś jest mało na rynku, to po prostu jest drogie. Generalnie interesują nas tylko te nazwiska, które albo są z top pięciu ligi, na przykład właśnie ten Holender, tutaj na przykład Wamangituka, czy na przykład właśnie zawodnik Barcelony, ponieważ te karty z reguły raz, że łatwo zgrać, dwa, że naprawdę mają fajnego boosta w ostatniej ewolucji, także oczywiście takie karty nas interesują. Po znalezieniu takich oczywiście kart musicie sobie odpalić tego Futbina albo na telefonie, albo na drugim monitorze i wchodzicie do gry. Ja osobiście polecam robić to na webapie, ale na potrzeby odcinka zrobię to w Ultimate Team. Mimo wszystko, zanim do tego przejdziemy, oczywiście nie lecicie każdej karty po, po kolei, tylko lecicie z tymi kartami, które są jakkolwiek sensowne, czyli na przykład albo karty z top pięciu lig, albo karty, które na przykład mają fajne statystyki, ponieważ inne karty często są jako te popularne, na przykład pod trolla. Tutaj macie zawodnika z Manchester United, który niekoniecznie jest dobry, ale na przykład przez to, że ma śmieszne nazwisko, może kosztować dużo, także ja osobiście takich kart nie polecam, ponieważ te karty często wahają się na cenie i jednego dnia może ta karta kosztować trzysta coinsów, a kolejnego dnia na przykład pięć albo sześć tysięcy coinsów. A na przykład taki Marc Bernal z Barcelony, albo na przykład właśnie ten Silas Wamangituka, są to karty bardzo solidne, no i takie karty na cenie nie spadną bardzo szybko, dzięki czemu tak naprawdę macie bezpieczniejszy, bezpieczniejszy zysk i flipowanie na takim nazwisku, no bo wiecie, że na pewno nie stracicie. Jak już wcześniej widzieliście, mi przez dwadzieścia minut przed odcinkiem udało się sprzedać pięć kart z naprawdę pięknym profitem, ponieważ wszystkie te karty brałem bardzo rano, świeżo, no i tak naprawdę w nocy wystawiane one były po kilkaset kilkaset coinsów, a jak widzicie, są sprzedawane naprawdę bardzo fajnie. Oczywiście wszystkie karty są z tej listy. No i oczywiście tutaj macie zawodników, którzy cały czas się wystawiają, ponieważ oni mi już raz nie zeszli, wystawiam ich od nowa. I cały sposób polega na tym, że każde nazwisko po kolei z Futbina sobie przepisujecie i na przykład taki Marc Bernal jest kartą idealną, ponieważ jak widzicie, tego zawodnika jest sporo sztuk i tak naprawdę najtańsza na kup teraz chodzi po sześć tysięcy sto. Waszym zadaniem jest to, żeby cały czas taki rynek odświeżać, no i oczywiście szukać karty, którą możecie dorwać na przykład taniej. Raz, że oczywiście przez kup teraz, a dwa, że na przykład przez licytację. Jak widzicie, że tutaj Marc Bernal jest za pięćset pięćdziesiąt coinsów, podbijacie go sobie, dzięki czemu będziecie go mieli oczywiście na liście transferowej, będziecie mogli go sobie pilnować, ponieważ przez licytację dużo łatwiej ten sposób wchodzi, ponieważ srebrnych kart aż tak dużo ludzi nie licytuje, jak na przykład kart, kart brązowych. Teraz kolejny zawodnik z listy, czyli jakiś Collins, jak widzicie, jego na przykład aktualnie w ogóle na rynku nie ma, także lecimy dalej. Gerard Martin, czyli kolejny zawodnik z F C Barcelony, zobaczymy, trzy sześćset, trzy pięćset, tutaj jak widzicie są najtańsze karty, także oczywiście tego zawodnika nie bierzemy w ogóle, pomijamy go, ponieważ rynek jest dość zbalansowany. Szukamy tylko i wyłącznie takiej karty, na której realnie widać od razu zysk w oczach i tak naprawdę w tym sposobie fajne jest to, że możecie robić w ten sposób, o której godzinie tylko i wyłącznie chcecie. Jeżeli macie chwilę na przykład w nocy, możecie robić to w nocy, jeżeli macie chwilę po południu, możecie robić to po południu, a najlepiej polecam robić w ten sposób po dziewiętnastej, ponieważ wtedy dużo osób otwiera różne S B C, dużo, pacze, dużo paczek ze sklepu i często ludzie wystawiają te karty w naprawdę mega zaniżonej cenie, także oczywiście na tym się trzeba skupiać. Kolejny widok, którego sobie zalicytuję i będę pamiętał o tym, żeby go pilnować, jak, licyta-, jak licytacja będzie się kończyła, ponieważ to właśnie dzięki licytacjom możecie najwięcej na tych kartach zarobić. Natomiast jeżeli ogólnie chciałbyś, aby twoja lista transferowa codziennie wyglądała w taki sposób, a twój budżet codziennie był totalnie nieograniczony, to cały czas są jeszcze dostępne miejsca na Discordzie handlowym, do którego macie link, link i zaproszenie w opisie. Łącznie w miesiącu październik zostało jeszcze dwadzieścia jeden wolnych miejsc, także dzisiaj kto pierwszy, ten lepszy. Na Discordzie pojawia się naprawdę codziennie od groma sposobów na zysk, takich szybkich, gotowych filtrów do snajpienia, gotowe nazwiska, ja piszę, po ile daną kartę kupić, za ile ją sprzedać, kiedy będziemy ją sprzedawać, jaki jest profit, jaki jest potencjalny profit, czy jest jakieś ryzyko i tak dalej. Wszystko macie gotowe na tacy, jedyne zadanie jest wasze takie, żeby tego Discorda raz albo dwa razy dziennie odczytywać. Oczywiście na Discordzie macie też kanał Opinie Handlarzy, tam macie opinię ponad stu pięćdziesięciu ludzi, którzy mieli taką rangę rok temu. Można zobaczyć, czy oni polecają, jak to wyglądało, czy są zadowoleni i tak dalej. Zapraszam, ponieważ naprawdę ułatwia to bardzo handlowanie, a w tym roku mamy taki dobry start, którego tak naprawdę dawno nie mieliśmy, także osobiście link w opisie, zapraszam. No i jak widzicie, długo szukać nie musiałem, żeby znaleźć idealną okazję, ponieważ zakupujemy sobie tutaj Holendra, który dosłownie jest dwa nazwiska poniżej. Wyszukałem go sobie na rynku i tak naprawdę znalazłem tylko trzy karty, jedna za osiem koła, druga za cztery dziewięćset, a trzecia za sześćset coinsów, co oczywiście jest taką okazją, których musimy szukać. No i teraz za ile ją wystawić oraz na ile czasu. Bardzo istotne jest to, abyście wystawili tą kartę tak, aby wasza oferta aktualnie była najbardziej korzystna, czyli w tym wypadku wystawiacie ją na przykład za około cztery tysiące trzysta i co ważne, wystawiacie tylko i wyłącznie na godzinę, po to, aby po godzinie ewentualnie, gdy karta się nie sprzeda, móc od nowa wejść do gry, no i oczywiście od nowa tą kartę wystawić po już zmienionej cenie tej nowej. Często bywa tak, że na przykład za godzinę możecie zobaczyć, że tej karty nie ma w ogóle na rynku, dzięki czemu na przykład tą swoją kartę wystawicie za na przykład dziewięć tysięcy coinsów, zawsze jest szansa na to, że oczywiście taką kartę sprzedacie. Co ważne, w tym sposobie również jest naprawdę istotne to, żebyście w prawym górnym rogu Futbina, tutaj delikatnie za kamerką, ale skumacie, o co chodzi, ustawili sobie platformę, na której gracie, ponieważ jeżeli gracie na komputerze, to ceny z konsoli będą zupełnie inne, no i analogicznie, jeżeli gracie na konsoli, to ceny z komputera będą inne. Gdy na przykład zobaczycie, że ten sposób wam nie wychodzi, ponieważ też tak może być i czasami może być ciężko znaleźć jakieś nazwiska, to nie szukajcie sobie kart na przykład Order by Popularity, tylko sobie dajcie w filtrach na przykład albo Ekstraklasa, to jest taki filtr Insight ode mnie, kto został do tego odcinka, do tego momentu, to ja osobiście polecam, z Ekstraklasy naprawdę dużo kart jest bardzo drogich, no i te karty cały czas trzymają cenę, albo na przykład w ligach dajcie sobie ligi popularne, no i szukajcie po ligach, taki sposób też oddaje naprawdę bardzo mocno. Ewentualnie, jeżeli już naprawdę nic, nic by wam nie wychodziło, to nie dawajcie sobie filtru All Silver, tylko dajcie sobie tutaj Silver i nie Rare, tylko Silver Non-Rare. Często te karty non-rare też trzymają cenę, bo są potrzebne do ewolucji albo do S B C, albo do zadań, a na przykład na tych kartach mało kto siedzi, mało kto zarabia. Calutka ta lista gotowych nazwisk, gotowych kart jest oczywiście na Discordzie handlowym. Macie link do Discorda w opisie, jeżeli chcielibyście dostęp do takiej listy i do wielu innych sposobów, to wiecie, co robić. Natomiast proszę Państwa, sposób numer dwa, czyli sposób według mnie nawet delikatnie lepszy, to sposób na menadżerach. I teraz nie pomijaj tego odcinka, ponieważ nie będzie to zwykły sposób, że pokażę tam, no menadżerzy z Brazylii, menadżer z Francji są drodzy, tylko delikatnie mnie wysłuchaj. Na przykład, oczywiście zacząć trzeba od tego, że menadżerzy Francja, Brazylia, Holandia, Anglia, Portugalia i tak dalej zawsze oddają, także zawsze po dziewiętnastej sobie te ceny ustawiajcie niskie, próbujcie te karty snajpić, ale dążę do tego, że często ceny menadżerów są zależne od tego, co aktualnie pojawia się w S B C. Na przykład ostatnio w S B C pojawił się Edin Dzeko, czyli oczywiście co zawodnik z regionu i kraju Bośnia i Hercegowina, i dążę do tego, że aktualnie takich ry-, takich menadżerów złotych na rynku nie ma w ogóle, a ci tańsi menadżerowie zaraz po wyjściu S B C naprawdę byli drodzy. Jak widzicie, od wyjścia tej karty do S B C minęło około trzy cztery dni, bo nie pamiętam, kiedy on wyszedł, no i ten rynek spadł diametralnie, ale cztery dni temu każdy z nas handlarzy dostał informację o tym ode mnie, dwa dni przed wyjściem Dzeko do S B C, żeby tych menadżerów skupić po dwieście coinsów i po tym jak ten Dzeko wyjdzie do S B C, żeby sprzedawać ich po dwa, trzy, cztery tysiące, w zależności od tego, jak ten S B C, jak to S B C będzie drogie, no i jak to S B C będzie popularne. Oczywiście, im karta w S B C jest na przykład droższa i bardziej popularna, no to tym S B C, tym te, ci menadżerowie też oczywiście będą drożeli bardziej. Mimo wszystko, jeżeli zastanawiałbyś się nad tym, jak tych menadżerów szukać, to robisz to w taki sposób, że wchodzisz na Futbina, oczywiście zmieniasz platformę na samym początku wyszukiwania czegokolwiek, I ustawiasz sobie cenę od dwustu coinsów do na przykład osiemnastu tysięcy coinsów. Czemu nie drożej? Potem to wytłumaczę, natomiast rób tak jak mówię i dajesz sobie order by popularity, dzięki czemu pokazują Ci najlepsze karty, jakie ostatnio były w S B C. Na przykład pojawił się Nicolas Pepe, który aktualnie jest najpopularniejszym S B C w grze, dlatego menadż-, menadżerowie z Wybrzeża Kości Słoniowej diametralnie podrożeli. Macie popularnego zawodnika, na przykład tutaj Lukmana z Nigerii, którego nie dość, że jest ciężko zgrać, ponieważ naprawdę dużo zawodników z Atalanty nie ma, to menadżerowie z Nigerii też aktualnie są w cenie. Szukacie tylko i wyłącznie takich lig, którym, które są ligami takimi dosyć rzadkimi, jak na przy-, przepraszam, narodowości, jak na przykład właśnie tutaj macie Kolumbię. Poniżej macie na przykład Turka, który aktualnie też jest bardzo popularny, A Amura albo na przykład Ait Nuri, te dwie karty na początku też były bardzo drogie, także menadżerowie z Algierii. Poniżej macie menadżera z Ghany, no i oczywiście te wszystkie inne narodowości, cały czas tak to działa. Waszym zadaniem jest to, żeby oczywiście takie karty sobie na Futbinie znaleźć oraz później takich menadżerów szukać, jak na przykład menadżer z Ghany. Jak widzicie, jest go naprawdę sporo na rynku, no i tak naprawdę najtańszy zaczyna się za około tysiąc, tysiąc sto, a gwarantuję wam, że dzisiaj wieczorem między na przykład godziną osiemnastą a godziną dwudziestą pierwszą, gdzie naprawdę dużo ludzi gra w tą grę, tych menadżerów dorwiecie po na przykład dwieście, trzysta coinsów i ważne jest też to, żeby tych menadżerów licytować, ponieważ tych ludzi, tych, tych menadżerów z reguły jak ktoś potrzebuje do składu, to kupuje na kup teraz, ponieważ nikomu się nie chce czekać godziny, a właśnie waszym zadaniem jest to, żeby te karty licytować, ponieważ macie sporo czasu, chcecie zarobić, także oczywiście wyszukujecie sobie takiego menadżera z Ghany, licytujecie wszystkie fajne oferty, no i potem przechodzicie do kolejnego menadżera, oczywiście z innej narodowości. No i teraz na przykład za koleją menadżer z Algierii, oczywiście mowa o na przykład Amura, który jest zawodnikiem Bundesligi, także analogiczne jest to, że taki menadżer z Bundesligi będzie kartą jeszcze droższą. Jak widzicie, na pierwszej stronie były te karty tylko dwie i z tego co widzę później chyba tych kart też już w ogóle nie ma. Oczywiście jeżeli chcecie sobie, chcecie sobie to ułatwić, możecie dać Algieria i możecie dać na przykład Bundesliga, dzięki czemu pokażę wam się tylko te karty, które z-, które was interesują. No jak widzicie, tych menadżerów nie ma zbytnio dużo, a po godzinie dziewiętnastej na pewno takie karty się pojawią. No i oczywiście klasyczek gatunku, menadżerowie z Brazylii, menadżerowie z innych krajów, Portugalia, Francja i tak dalej, to jest zawsze dobry zysk coinsów. Jak widzicie, aktualnie najtańszy menadżer z Brazylii to koszt w okolicach dwa tysiące sześćset, a na przykład w ramach ciekawostki wczoraj po godzinie dwudziestej pierwszej kupywałem tych menadżerów po dziewięćset coinsów, ponieważ było ich masa na rynku, a wiedziałem, że dzisiaj odbiją więcej, także sobie warto te, te ceny zapisywać. Możecie sobie na przykład zapisać, że dzisiaj godzina siedemnasta najtańszy menadżer z Brazylii, z Brazylii chodzi po dwa dwieście i na przykład jak zobaczycie, że jutro w nocy te karty są tańsze, to skupujecie je i kolejnego dnia rano wystawiacie zupełnie drożej, także ja osobiście polecam, ponieważ jest naprawdę to żyła złota. No i aktualnie sprawdźcie sobie również też to, czy w waszym klubie nie macie jakichś drogich menadżerów właśnie, na przykład albo z tych popularnych, y, właśnie narodowości typu Francja, Brazylia i tak dalej, i tak dalej, albo na przykład tych narodowości, z których są dobrzy zawodnicy pojedynczy, typu na przykład Algieria, typu Rumunia, typu Turcja, ponieważ często o tym nie wiecie, a na tych menadżerach macie tak naprawdę darmowe coinsy. Ja tego odcinka nie przedłużam, zostawcie suba, widzimy się w kolejnym odcinku za dwa albo za trzy dni, no i oczywiście miłego dnia, siemano.